Siemaneczko, ja jestem Dirtowy Bubu i dawno mnie tutaj nie było. Postanowiłem, że dzisiaj nagram dla was takiego luźnego vlogaska. W tym vlogasku opowiem wam troszeczkę o mocowaniach na kamerkę, w jaki sposób montuję właśnie GoPro. Nakleimy sobie takie mocowanie na nowy kask, kleimy stare mocowanie i w ogóle pokażę wam, jak to wygląda. I niech was tutaj sytuacja nie zmyli, wszystko tutaj jest w jak największym porządku. Już wam mówię, co następuje. Moim głównym kaskiem do tej pory był taki oto kask TSG. Model jest to bodajże Evolution. Wpiszecie sobie TSG FMB World Tour i wam wyskoczy ten model. W tym kasku śmigam już dosyć dawno, ponieważ jak jeszcze nie było kanału, ja już miałem ten kask, także tutaj już z 4 lata mam chyba ten kask. I postanowiłem troszeczkę pozmieniać i podmienić go na trochę inny kask, na kask czarny, bo ten biały się trochę brudzi jednak. To zrobimy sobie tutaj mały unboxing. Jest kartonik, jest kask, koniec unboxingu. Tutaj są jakieś naklejki. O. W środku ma coś takiego, że ma tutaj taki system, którym mogę sobie regulować właśnie zapięcie tego kasku. Bardzo fajna sprawa. Tak oto wygląda kask na mojej głowie, jest dosyć masywny, czuję się w nim bezpiecznie. Nakleimy sobie na niego jakąś wlepę i nakleimy tutaj mocowanie do kamerki. A kask jest to jakiś laser i nie jest to materiał sponsorowany, po prostu ten kask wygrałem na zawodach w Kielcach u Kapiego i Kapiego z tej strony bardzo serdecznie pozdrawiam. Spoko zioma z niego. Dobra, lecimy. A żeby przykleić mocowanie do tego kasku, to wezmę sobie mocowanie z tego kasku, ponieważ je tutaj rzadziej używam, ponieważ tutaj przykleję trochę inne mocowanie tutaj pod spód, ponieważ przy nagrywaniu jakichś rzeczy mam wrażenie, że tak jakby te nagrania tutaj właśnie z góry kasku mniej oddają to, co ja widzę tak naprawdę. W sensie jak sobie obczaicie, w jaki sposób śmiga Pilgrim na przykład i w jaki sposób montuje mocowania, to on zawsze ma je tutaj z przodu maksymalnie. Ma jeszcze naklejone na przykład naklejkę tutaj u góry. Tego mocowania na samym czubku głowy używa zazwyczaj tylko w momencie, w którym korzysta ze Spinimonta. No ja ze Spinimonta nie korzystam, także po prostu nie potrzebuję tego mocowania na samej górze, dlatego sobie nakleję je jak najbardziej z przodu kasku. I ogólnie tak jest, że jeżeli macie nowe mocowanie, to wiadomo, że ono będzie trzymać lepiej niż takie starsze mocowanie. Ja akurat tego mocowania nie używałem zbyt długo i myślę, że jestem w stanie je odkleić za pomocą suszarki, tak żeby po prostu trzymało. A czy będzie trzymać dalej po ponownym przyklejeniu, tego się niedługo dowiemy. Suszareczka 2 na 3 mocy i lecimy. Ok, po chwili podgrzania ten klej tutaj powinien stopniowo puszczać i widzę, że tak dzieje się też w tym momencie.
Już tutaj widać, że powoli, powoli to mocowanie odchodzi tutaj od góry kasku. O, powinno się udać. I tutaj najważniejsza sprawa, jeżeli nam to zejdzie w jednym kawałku, to znaczy, że to się da użyć ponownie. Natomiast jeżeli tutaj by nam to odeszło w dwóch kawałkach, to byśmy nie mogli. Mi to tutaj zeszło idealnie na jednym kawałku i takie oto mocowanie powinno się trzymać całkiem spoko ponownie. Ja tutaj użyję jeszcze takiego jednego myku przy przyklejaniu tego do nowego kasku. A, ważna sprawa. To nie może być tłuste. Sobie gdzieś to tam przetrzyjcie, dresy na przykład. Ta powierzchnia nie może być tłusta, także nie dotykajcie tego tłustymi łapami. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, przed klejeniem możecie zrobić taką rzecz i ja też to zrobię. Przed momentem klejenia podgrzeję sobie jeszcze raz, tym razem nieco mocniej, właśnie ten tutaj przylepiec. Podgrzanego przylepca tutaj przyklejam, póki klej jest ciepły. Wiem, że też niektórzy te same naklejki rozpalają przy pomocy zapalniczki. Ja wiem, nie robiłem tego nigdy, nie chcę, żeby mi tutaj śmierdziało w samym pokoju. Także mam nadzieję, że suszarka wystarczy. Jeszcze to tutaj troszeczkę podgrzeję. Wygląda na to, że się trzyma i że cała misja się udała. Teraz zobaczę, jak fituje na tym kamerka. A kamerkę zaczepiam na takim oto mocowaniu. Wsuwam je od dołu. Tutaj się taka guma blokuje. Ja akurat na kasku używam już od ponad roku GoPro 9 i GoPro 9 ma to spoko, że się mocuje przez takie wyciągane od razu z kamerki właśnie mocowanie. Nie trzeba mieć tutaj jakiejś specjalnej klatki do tego GoPro. Na początku się obawiałem trochę, że dzięki temu, a w sumie przez to to GoPro będzie jakoś mniej odporne, no ale jeszcze go nie rozwaliłem, a trochę gleb w tym sezonie i w poprzednim było. I kamerka na kasku wygląda w ten sposób. No i ma się bardzo dobrze. Kamerka na kasku będzie się trzymać swoją taką pełną mocą dopiero w momencie, kiedy ten klej tutaj dobrze wyschnie, ale na razie jest naprawdę, naprawdę spoko. Ogólnie tak sobie myślę, że to też wyjdzie w praniu, czy ona będzie nachylona w ten sposób, czy bardziej będzie tak, czy bardziej będzie w drugą stronę. To wszystko wyjdzie tutaj w praktyce. I po zamontowaniu tego w drugą stronę jestem, patrzcie, jak mocno w stanie odchylić to do tyłu. Przy kasku, który zazwyczaj wygląda tak, no to jestem praktycznie w stanie nagrywać kogoś, kto jedzie po prostu przede mną i go gdzieś tam na hopach followować. A w momencie, kiedy jeżdżę sam, to po prostu to sobie odwrócę i będzie tak jak wcześniej. Całkiem spoko opcja. I takiej opcji niestety nie miałem w przypadku tego kasku. Jest to mój drugi kask Troy Designa akurat. I tutaj po zamocowaniu GoPro Jest taki problem. W momencie, kiedy jeżdżę samemu, jest wszystko idealnie, bo jestem sobie w stanie tutaj to bardzo fajnie ustawić i ujęcia są naprawdę sztosowe właśnie tutaj w tym miejscu pod daszkiem, tylko jest jeden problem. Problem występuje wtedy, jeżeli chcę nagrywać kogoś, kto jedzie przede mnie, właśnie robić jakiegoś kozackiego traina, to nie mogę za bardzo tego zrobić, ponieważ przy przechyleniu na maksa do góry w tej pozycji ta kamerka zaczyna nagrywać tutaj daszek i się ten daszek tutaj po prostu jest widoczny w kadrze i wygląda to mega słabo, zabiera to znaczną część kadru. Osoby jadącej przed i tak nie widać, także postanowiłem to rozwiązać nieco inaczej. Teraz mogę to rozwiązać, ponieważ ziomeczek właśnie do buzera, którego pokażę wam jeszcze za moment, podesłał mi takie przylepce, troszeczkę inne niż te, które ja mam. Ok. Jest jeden przylepiec taki, ja mam taki sam, ale drugi jest na płasko. Już wam mówię, jaką to robi różnicę. Tutaj mam zastosowany przylepiec, który jest też, tak jak ten przylepiec, wygięty. I on się tutaj super dopasowuje do tej płaszczyzny. Ja natomiast przykleję tutaj jeszcze jeden przylepiec i trafi on właśnie tutaj pod daszek, ale jak widzicie, tutaj mamy taki kąt rozwarty i przy przyklejaniu właśnie tutaj tego mocowania trzymałoby się to nieco słabiej niż w przypadku, w którym zrobię tutaj to mocowanie na płasko, bo to już tutaj prawie idealnie pasuje. Dojdzie tutaj warstwa właśnie takiej naklejki. Też jak się zastanawiacie, czy można taką naklejkę czymś zastąpić, to ja przez dłuższy, dłuższy czas zastępowałem go taką taśmą. Jest to taśma dwustronna, ale co ważne, jest to taśma dwustronna na piance. Tutaj właśnie warstwa takiej pianki i im ta warstwa jest grubsza, tym to działa, zauważyłem, lepiej. Tutaj w oryginalnej naklejce 3M też jest właśnie taka pianka i to działa bardzo dobrze. Ok, przypasowuję sobie tą naklejkę. Widzę, że tutaj nie jest idealnie na tą szerokość, ale mam nadzieję, że to tutaj nie zaszkodzi. Ok, teraz przechodzę do daszku. Odklejam tutaj właśnie tą taśmę. No i mam nadzieję, że to będzie trzymać całkiem fajnie. Teraz przez jakiś czas również będę to tutaj przyduszać, ale widzę, że bardzo fajnie się tutaj uzupełniła ta szpara tutaj na samej górze i powinno to trzymać naprawdę, naprawdę spoko. A tutaj jeszcze Wam taki patent pokażę. Żeby to mocowanie się tutaj mega dobrze skleiło, to po prostu zrobiłem taki patent, zacisk stolarski, kawałeczek skarpety, żeby tutaj niczego nie obrysować i to się tutaj dociska. Niech to sobie tutaj będzie przez dłuższą chwilę, bo to jest mocowanie, na którym mi najbardziej zależy i tak to wygląda. Ok, nadeszła chwila prawdy, spróbujemy tutaj zamocować kamerkę. I ogólnie jeżeli planujecie przykleić swoją kamerkę do waszego kasku, to najpewniejszym rozwiązaniem będzie przyklejenie go do kasku, a nie do daszka. Natomiast w tym kasku Troy Designa to jest spoko, że ten daszek jest mega sztywny i pierwsza sprawa, nie boję się o ten daszek, a druga sprawa, no Materiał z tego daszku nie będzie jakiś taki mega roztrzęsiony. Przynajmniej mam taką nadzieję. Ok, dwa kaski ogarnięte. To, czy będzie się to sprawdzać, to zobaczymy już niedługo. Teraz została mi ostatnia naklejka. A w sumie ostatnie mocowanie, bo naklejki już nie mam. Ale mam taśmę dwustronną. Właśnie przy pomocy tej taśmy dwustronnej nakleję to do buzera. Buzer, właśnie. Zakupiłem sobie buzer. Stwierdziłem, że na przyszły rok są plany na tyle grube i będzie właśnie więcej jazdy na moim nowym rowerze Slope Duro i jakieś tam haratanie w górach, po bike parkach i tak dalej, i stwierdziłem, że no pora się troszeczkę tutaj zabezpieczyć. Wybrałem sobie buzer. Buzer kupiłem używany od ziomeczka. Pozdro dla ciebie, Dany, z tego miejsca. Dlaczego kupiłem buzer, to już wiecie. Dlaczego Foxa? Nie wiem w sumie. Tak sobie pomyślałem, że Fox byłby spoko. Ziomeczek miał akurat Foxa, to wziąłem Foxa. A używany, bo nie chciałem wydawać na to 600. A ten model tutaj po dziś dzień zgarnia bardzo, bardzo dobre noty. W fajnym stanie, także mam nadzieję, że posłuży. Właśnie na tym buzerze zakoszę sobie patent od Oskara i przykleję sobie mocowanie. Z tego co pamiętam, on to robił jakoś na trytytki w swoim i brał mocowanie z szelek. Mi się moje szelki jeszcze kiedyś przydadzą i nie chciałbym ich sobie tutaj niszczyć. No ale mam jeszcze to jedno mocowanie i sobie wykminiłem, że sobie przykleję tutaj w tym miejscu. Może być za nisko. No ale może nie być za nisko, zobaczymy. Zmieszczą mi się tutaj dwa rządki mojej taśmy właśnie na ten przylepiec. To zaczynamy klejenie. No i teraz najgorsza sprawa. Najgorszą sprawą w tej naklejce jest to, że tutaj tak łatwo się nie odrywa ta folia. Przynajmniej w przypadku tej taśmy, którą ja kupiłem. Ok, folia jak widzicie odklejona. Postaram się to jeszcze tutaj troszeczkę podgrzać. Wygląda to tak. Czy to będzie działać, tego nie wiem. Szansa jest 50 na 50. Albo będzie działać, albo nie będzie działać. Tak sobie patrzę, że to mocowanie jest dosyć nisko. Nie wiem, czy to dokładnie będzie taki efekt, jaki bym chciał uzyskać, ale po prostu zobaczymy w praktyce. Nie ma co się teraz tutaj przejmować. Zobaczymy po prostu na rowerze w następnym odcinku. A tutaj w prawym górnym rogu widzicie suport. Suport nowej ramy. I mimo że kolor się zgadza, to nie jest to rama Horneta, którą składaliśmy na poprzednim odcinku. Jeżeli nie widziałeś filmu, to zapraszam i odsyłam Ciebie gdzieś tutaj albo tutaj. Jest to inna rama i nadszedł ten dzień, w sensie jeszcze nie dzisiaj nadszedł, ale tego oto 26 playera będę zmieniać. I pytaliście się, kiedy zmieniam, kiedy zmieniam, no to właśnie nadszedł ten czas, że będę zmieniać. W sensie jeszcze nie nadszedł, bo za chwilę nadejdzie. I tutaj mam do Was takie pytanie, bo są dwie opcje, a w sumie to są nawet trzy opcje.
Miałem na początku w planie coś takiego, że zanim zrobię podmiankę ramy, to na początku pokażę Wam, w jaki sposób przygotowuję ten rower do sezonu, czyli właśnie tak od A do Z go rozebrać i tak dalej, ale sobie myślę, no po co coś takiego robić, skoro będę go dla Was składać od A do Z na drugiej ramie. A też jeżeli chodzi tutaj o Six Playera, to nie ma tutaj za dużo takich tematów, które mógłbym Wam pokazać serwisowych, bo ja o ten rower mega dobrze dbam i to jest mój taki najważniejszy rower w tym momencie. I on nie jest zaniedbany, w sensie tutaj wszystko jest robione na bieżąco, jest na bieżąco robiona i amortyzacja, i jakieś tam łożyska suportu tam na bieżąco po prostu wyjmuję, czyszczę. I też jak rozbierałem teraz w poprzednim tygodniu na przykład piastę z tyłu, to ona w ogóle w środku wyglądała, jakby była nowa, w sensie ja jej nie rozbierałem od roku, ale jest to na tyle dobrze zachowane i tam czyszczone na bieżąco z zewnątrz, że ten wsyp po prostu się nie dostaje do środka. I tak sobie myślę, że to nie jest najlepszy materiał, żeby wam pokazać, jak ja to robię od A do Z, ale mam jeszcze jeden rower i go tutaj nie ma. Ale rower ten moglibyśmy zrobić tak totalnie od A do Z, bo jest w nim kupa pracy. W sensie on jest w dużo słabszym stanie niż moje rowery i będzie widać ten taki efekt finalny wow, że po prostu bierzemy dirtówkę, która jest w stanie takim bardzo średnim i doprowadzamy ją do efektu takiego, że wygląda to praktycznie jak nowy rower. I coś takiego mam w planie. I dajcie znać, czy chcielibyście coś takiego w ogóle zobaczyć, bo jest kilka kanałów na YouTube, które gdzieś tam w jakimś stopniu remontują te rowery, ale tam nie cisnąć nikomu personalnie, wygląda to czasami tak zrobione na Janusza i że człowiek by nie chciał na tym raczej skakać. Także dajcie znać, czy chcielibyście to zobaczyć na tym kanale, bo właśnie tak to będzie. Także dajcie po prostu znać, co myślicie o tych dwóch tematach, a my widzimy się już wkrótce. Z fartem. No i mam nadzieję, że widzimy się w końcu z czereśniowej dirt, bo teraz nam troszeczkę śniegu zeszło z rejonu i może się udać. Może się udać jeszcze na starym Two Six Playerze.